No dziękuję, tak jak wspomniałeś, bardzo długo czekałem na taki mecz i szczerze powiedziawszy nie chciałbym, żeby ten mecz wypadł akurat dzisiaj, bo tak jak już kiedyś mówiłem, no każda moja obecność na boisku oznacza kłopoty Zaksy. Wolałbym jakby pojawiać się rzadko, no nie? Wtedy będzie to oznaczało, że Zaksa gra dobrze i leci z kolejnymi zwycięstwami, a dzisiaj no byliśmy już pod ścianą, no nie? Ten drugi set może jeszcze nam nie uciekał, ale gdybyśmy go przegrali, sytuacja mogłaby być zła. No na szczęście się udało i wygraliśmy i zrealizowaliśmy nasz cel, wejście do finału. No, dużo już graliśmy w tym roku z Jastrzębskim Węglem, coś już z nimi przegraliśmy, coś już z nimi wygraliśmy. Mam nadzieję, że będziemy trzymać tą pasę z ostatnich meczów, półfinałów Ligi Mistrzów i tego meczu ligowego. No, cel jest prosty, no, chcemy zdobyć Mistrzostwo Polski. Wiedzieliśmy, że przyjdzie nam walczyć z Jastrzębiem i po prostu no, długo na to czekaliśmy i ten moment nadszedł.
Dokładnie tak, ale jeszcze mogę zaznaczyć, że w tym drugim secie też całkiem nieźle graliśmy i przyszła jedna piłka gdzieś kontra z naszej strony, nieskończona i wszystko nagle się zatrzymało. Wojtek Żaliński poszedł na zagrywkę i tak naprawdę wyjaśnił tego seta. No i niestety już nie podjęliśmy walki w tym meczu. Dokładnie tak, w tym momencie na pewno na gorąco gdzieś to będziemy rozpamiętywać ten mecz, ale od jutra już trzeba się skupić na kolejnym celu, bo poniekąd celem w tych meczach był finał, byliśmy blisko, a teraz trzeba się skupić na tym, żeby coś z tego sezonu wywieźć i fajnie by było skończyć go brązowym medalem.
No przede wszystkim spodziewaliśmy się tego, że to spotkanie na pewno nie będzie z gatunków łatwych. Myślę, że zarówno my, jak i oni w tym spotkaniu początkowo byliśmy troszeczkę zestresowani całą tą otoczką decydującego spotkania o wejście do finału. Na pewno ten pierwszy set nie był w ogóle po naszej myśli, jedynie końcówka, gdzie już tak naprawdę wynik był przesądzony o pierwszym secie, zaczęliśmy grać lepiej. Może to też był taki lekki bodziec na kolejną partię w drugim secie. Super, że nam się udało odwrócić te losy spotkania. Tutaj kluczowa, myślę, rola naszych zmienników Wojtka Żalińskiego, Krzysia Rejno, którzy naprawdę weszli w bardzo trudnym momencie i pokazali naprawdę kapitalną grę, swoją klasę, więc chapeau bas dla nich, bo wejść w takim trudnym spotkaniu i zagrać tak dobrze, to czapki z głów. No, tak się ułożyło w tym sezonie, że tych spotkań z drużyną z Jastrzębskiego Węgla jest naprawdę sporo. Teraz będzie co najmniej trzy spotkania jeszcze raz z drużyną z Jastrzębia.
Oczywiście mamy, można powiedzieć, przewagę psychologiczną, bo wygraliśmy dwumecz, jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów. Wygraliśmy Puchar Polski, finał Pucharu Polski właśnie z drużyną z Jastrzębskiego Węgla, ale myślę, że to był okres, kiedy no jednak drużyna z Jastrzębskiego Węgla miała swoje problemy kadrowe, czy też po prostu mieli słabszą dyspozycję. Myślę, że ta rywalizacja tutaj w finale będzie kompletnie odrębną historią. Zapowiadają się naprawdę kapitalne spotkania, więc ja zapraszam z tego miejsca wszystkich kibiców z Kędzierzyna nie tylko. Przybądźcie, niech ta hala odleci, no aby Zaksa wygrała.